Lato na Kociewiu wystartowało z przytupem i to dosłownie. Bo jeśli słyszysz tętent kopyt, szczęk zbroi i oklaski z trybun, to znaczy, że jesteś w Gniewie, na jednym z najbardziej widowiskowych turniejów rycerskich w Polsce. Na arenie turniejowej aż iskrzy od emocji. Najpierw melee, czyli gonitwa po arenie, każdy na każdego z maczugą w ręku. A potem widowiskowe pojedynki na kopie. Rycerze w pełnych zbrojach galopują na siebie z zawrotną prędkością i trach! Kopia pęka, publiczność szaleje. Takie wydarzenia to nie tylko świetna zabawa, ale i żywa lekcja historii w wersji turbo. A to dopiero początek sezonu. Chcesz wiedzieć, co się dzieje na Kociewiu w najbliższy weekend? Wejdź na kociewie dwadzieścia cztery kropka e u i zajrzyj do zakładki Wydarzenia. Tam znajdziesz wszystko, co warto zobaczyć.